Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem w bytomskiej karbidowni. Szukam jakichś ciekawych znalezisk, artefaktów. Ogólnie jestem tu nie po raz pierwszy, co jakiś czas tu przychodzę. No i sobie, można powiedzieć, przeszukuję ruiny potężnego niegdyś zakładu. Zresztą niesamowite ruiny podziemia, coś fantastycznego. Teraz tak, co mi się rzuciło w oczy? Cegły z symbolem górniczym, kulpą, można i tak nazywać. Wbrew pozorom to jest tutaj rzadkość i jak byłem tutaj wiele razy, no to w jednym miejscu udało mi się znaleźć i pozostałości ogólnie trzech, żeby było śmieszniej, ale tak wbrew pozorom nie ma cegieł z tym oznaczeniem aż tak dużo. Oczywiście, no wiadomo, jest to wszystko poprzewracane, te cegły są gdzieś i w zaprawie, są i zabrudzone, często nie widać tych oznaczeń, nawet jeżeli są. Tak czy inaczej można trafić na takie cudeńka. I mało tego, takiego oznaczenia nigdy jeszcze nie widziałem. I co do oznaczeń górniczych, to często, najczęściej są cyferki, czy 3, 4, 5, 7. Różne głosy słyszałem, że to oznaczenie cegielni, a może numer partii, danej produkcji danego dnia. No być może. No tak czy inaczej tu, w tej karbidowni jest to całkowicie inne oznaczenie. No i różni się od cegieł, które do tej pory widziałem. Nawet wielkość się też różni. Tu jest całkowicie, no jest większa troszkę niż tu. I tak a propos, bo też udało mi się znaleźć, różnego rodzaju są tutaj cegły, czyli elementy cegłopodobne i o różnych oznaczeniach. Mamy jakieś AS, mamy w ogóle, no i dla mnie to jest ewidentnie jakiś numer partii, niż to, co często się podaje, że na cegłach z oznaczeniem górniczym, że jest jedna cyferka. No tak więc mamy ciekawostki i właśnie takie elementy można cały czas w karbidowni znaleźć. Oczywiście rozszyfrowanie tego to już jest chyba niewykonalne. Skąd dokładnie pochodziło, z której cegielni, z którego zakładu. Ale dla mnie najważniejsze to, że znalazłem te cegły z oznaczeniem górniczym. To jest dla mnie największa ciekawostka, bo ich nie ma dużo, szczególnie w terenie, tak? Bo można znaleźć na niektórych budynkach, schronach, one czasem występują, można je dostrzec, natomiast w terenie znaleźć jest je bardzo ciężko, no przynajmniej w moim przypadku, aczkolwiek chodzę dużo i często nie znajduję tego rodzaju cegieł z oznaczeniem górniczym. Jeżeli ktoś zna oznaczenie tej cegły, skąd pochodzi, no to zapraszam do komentowania. Chętnie się tego dowiem. Tak więc tyle z karbidowni, z Bytomia. Trzymajcie się, cześć.